Cześć, witam was bardzo, bardzo serdecznie. Ja jestem Cichy i witam was w kolejnym odcinku serii Overwatch. Dzisiaj pokażę wam najnowsze skiny z nowego wydarzenia sezonowego Zimowa Kraina Czarów 2019. Nie przedłużajmy i zaczynajmy naszą przygodę ze świętami. Zacznijmy sobie od najnowszych skinów epickich. Pierwszym epickim skinem jest Łaska. Jest to biała anielica. Według mnie naprawdę fajny skin. Zmieniony ma trochę wygląd swojej aureoli. Naprawdę fajny skinek. I będzie można go odblokować za 2 tygodnie. Już jest to skin, który można zdobywać w cotygodniowej nagrodzie. Przejdźmy do drugiego skina. Drugim skinem epickim, który można zdobyć już w przyszłym tygodniu, jest Moira. Według mnie skin trochę sam nawiązuje do Jokera kolorystycznie. Skin naprawdę jest ładny. Tak się prezentuje w całości. Do zdobycia jest już za tydzień. Od wtorku. No, naprawdę ładny skin. A teraz przejdźmy do skina, który jest do zdobycia w obecnym tygodniu. I jesteśmy już na ostatnim skinie epickim. Jest to skin Sweterek 75 do żołnierza. Skin taki typowy tatusiowy, można tak stwierdzić. Od już naprawdę bardzo, bardzo dawna, no 3 lat jest już w internecie mem, że żołnierz to taki trochę tata overwatchowy. No i wreszcie stał się ojcem. Naprawdę fajny skinek, pokażę jeszcze broń, jak wygląda. O, tak prezentuje się, taka dosyć drewniana. W znaczeniu w sensie, że skin <laughs> drewniany. No i skin całkiem naprawdę fajnie się prezentuje. A teraz przejdźmy do legend. Będę je oceniać od najgorszej do najlepszej. Na czwartym miejscu znajduje się Viking do Doomfista. Jest to skin legendarny, który no troszkę taki, no nie spodobał mi się za bardzo. Doomfist już ma podobny skin, Avatar. Cały też jest niebieski. Jedynie co dodali mu kask. Skin według mnie mógł być spokojnie epicki. Przepraszam wszystkich Doomfist mainów. No ale niestety taka prawda według mnie. Przejdźmy do miejsca trzeciego. Na trzecim miejscu znajduje się Sean do Sigmy. Skin został już zapowiedziany na BlizzConie 2019, więc już mogliśmy o nim już od dawna wiedzieć. Naprawdę fajny skin, podobają mi się naprawdę jego kulki. Skin według mnie troszkę może nawiązywać do gry World of Warcraft. Takie mam właśnie, sam tak trochę myślę. Nigdy nie grałem w Warcrafta. Możecie sami napisać, dlaczego wam przypomina ten skin. A teraz zapraszam do miejsca drugiego. Na drugim miejscu znajduje się Reaper. Według mnie jeden z fajniejszych skinów do Reapera. Kiedy używa Ultimate'a, jego voice line się zmienia, z tego co wiem i z tego co się dowiadywałem od moich znajomych, którzy mają tego skina. Naprawdę fajna.
Postać, która została stworzona. Ładne skiny. Podoba mi się ta jakby szczurza maska, naprawdę fajna. Jego broń też fajnie wygląda. Uuu, ciekawie to musi wyglądać w złocie. No a teraz już przejdźmy, nie przedłużajmy i przejdźmy do pierwszego miejsca, czyli do McCree. No i tak się prezentuje nasz McCree. Jest to skin, który zasługuje solidnie na pierwsze miejsce. Według mnie jeden z najfajniejszych skinów do McCree. Naprawdę taki trochę Mikołaj po jego brodzie. Na pewno będę na niego zbierać kredyty. Skin mega fajnie się podoba mi. Tak jeszcze wygląda jego rewolwer. Naprawdę fajnie. Podoba mi się to wiązanie przy spuście. No. Szkoda, że tylko ten kurek mógł być jeszcze pomalowany na złoto w Goldgunie. No ale skin klasa. Zasługuje szczególnie na mniejsze miejsce. A teraz zapraszam was do emotek. Tak prezentowały się emotki. Przejdźmy teraz do zwycięskiej pozy dla Mei. I to tyle już, jeżeli chodzi o skiny oraz emotki i prezentację zagrania. Jeżeli chodzi o rozgrywki, to mamy nowy tryb. Śnieżkowy deathmatch polega na tym, jak śnieżkowa ofensywa Mei, tylko jest jak typowy deathmatch, mamy respawny i teraz tak, w tym trybie możemy łapać kulki przeciwników i przez to sami zdobywamy jeden nabój. Weszły również nowe osiągnięcia, więc maniacy osiągnięć będą mieli co wbijać. Ja już dziękuję bardzo serdecznie za oglądanie tego materiału. Mam nadzieję, że się spodobał. Widzimy się na kolejnych streamkach. Na pewno będziemy zbierać pieniądze na nowego McCree. Trzymajcie się, do zobaczenia. Hej, hej.